Tak. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Jailbreaka. Jest glitch, gdzie można przechodzić przez siatki, przez ściany, prawie przez wszystko. Tylko trzeba mieć kupioną emotkę. Już wam pokazuję jaką. No. Trzeba mieć prostokątny skin najlepiej, żeby to wychodziło. Taką wypoziom ten.
Ej, prawie jeszcze tylko barierę mnie teleportuje.
Nie chcę zmieniać emotki, tylko chciałbym ją zobaczyć. O, ona kosztuje 1700 robuxów. Tutaj oczywiście tego, oczywiście linka dam do tej emotki w opisie filmu. Więc no, ale jak na razie ok. No i jak trzeba ustawić skalę awatara, to już pokazuję. No pierwsza prostokąt ustawić, co nie, to wiadomo. Skala jest tutaj. Skalę najlepiej tak ustawić, się najlepiej tutaj glitchuje. I tam jest prostokąt, tak? No. I teraz pokażę wam, jak się po prostu glitchuje. Na przykład tutaj przez siatkę da się przejść łatwiej przez drzwi, przez tą siatkę akurat ciężko, ale jest to możliwe. Halo? Emotki? Jak widzicie, musicie mieć na przykład latarkę albo tą pocztówkę. I dajecie sobie emotkę. Tak i tak. To teraz się w barierze akurat zbagowałem. Znaczy tutaj się w barierze baguje. Najłatwiej jest przez drzwi, co pokażę. Na przykład na publiku to jest dobre, jak kampi policja przed więzieniem. Się ustawiacie tutaj. Klikacie sobie emotkę. Przygotowujecie się jedynkę C. Jak postać tak stoi, C. O, kurde.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Odbiło mnie. To jest źle kamera. To jest kamera, musicie się ustawić na prosto. Tak, tak. Pyk, pyk. I to wychodzi, tylko nie wiem czego mi wcześniej wychodziło bez problemu, teraz mi nie chce wychodzić, nie wiem czego. Ma problemy życiowe.
No nagrywasz.
Okej, dobra. Jest, no i jak widzicie, udało się. Jeśli się dobrze ustawi, bezproblemowo można zadziałać bardzo fajnie. Przez te drzwi też się da przejść. Przez te drzwi też się da przejść. Ustawmy się, oddalmy się. Pyk, pyk, pyk. I jak widzicie, bez problemu przeszliśmy. No przez tą siatkę też się da przechodzić, tylko to trzeba mieć naprawdę dobrego skilla w przechodzeniu. Ja jeszcze takiego skilla nie mam. Jak widzicie. Bo mnie odbija.
What the fuck?
Po prostu. No, ale co? Ale pokażę wam, że na przykład da się napaść na bank. Zaraz wam pokażę, jak można się dostać na przykład do napadów. Zaraz zaprezentujemy, więc pierwszy podjedziemy do banku. Ale jest bardzo fajny sposób jak kamperze, albo na przykład żeby się dostać do banku, jak nie macie po prostu karty. Jak widzicie, możecie tutaj wejść. Tutaj się normalnie ustawiacie pomiędzy kratkami, pyk. Obracacie się tak kamerę. Jak widzicie, jesteście w banku, zastartowaliście bank. Możecie normalnie go sobie obrabować. Ale wszystko działa, że da się obrabować. Jeśli chodzi o Yubi, no to to jest większy problem, bo tam są bariery i się blokuje w barierze. W szybie to ciężko zrobić, może jest to możliwe, ale ja jeszcze takiego skilla nie mam.
Czekaj chwilę, że ten glitch mi działał.
No i wiadomo, jeszcze ten glitch będzie działać, ale to się zobaczy, może będzie dłużej działać.
Sobie wezmę coś działa.
Pojedź do Powera, ja chcę zobaczyć, czy policjantem da się do Powera dostać, bo mi się wydaje, że się da, jak jest otwarty. Otwórz Power i tam wejdź do środka, żeby się zamknął. To pokażę, że policjantem też się da dostać do takich rzeczy.
Ja byłem zrobię. Ściana mi dał radę.
Znaczy przez drzwi wiem, że się tam da, ale czy przez te drzwi, które się tam otwierają, czy nie? Tylko musi być power otwarty, to weź otwórz powera.
To wszystko kładzie balonu.
Aj, pomyliły mi się przyciski. Kliknąłem sobie broń zamiast kartki. Widzicie, jakie to ważne, żeby mieć przygotowane przyciski. Jak widzicie, bez problemu. Obrabowaliśmy bank. Bez karty. Ale jeszcze pokażę na szybko na Yubi. To jest strasznie ciężko się przedostać.
Ale nie wiem, by tu spróbować się przez to przedostać. Przez to w sumie nie próbowałem. Nie, to manko.
Jeśli nie trafię na szybkę, to się po prostu nie jest w stanie przelogować. Ciągamy zaraz coś.
Gdzie ja jestem? A, jak widzicie, jestem w barierze w tym momencie. I tepa znowu do środka, więc to jest strasznie ciężko, bo postać utyka tutaj w miliona barier, które ja się tutaj dał. Więc niestety w Yubi no to to nie pójdzie. Tutaj to raczej by od razu zabił, to nawet tutaj nie warto próbować. Przez szybę wam jeszcze pokażę, że nie pójdzie. To bo też się baguje przez szybę. No jak widzicie, o, bagowała się ładnie przez szybę. Więc Yubi niestety trzeba normalnie przechodzić. To w Yubi nie pomoże. Hop. Niestety. Yubi trzeba normalnie. A jeszcze możemy też sprawdzić inne napady, czy na skróty by się nie dało wyjść, na przykład kasynko lub takie coś. O, muzeum bym chętnie sprawdził. O, to jak jest ten, no to muzeum zobaczymy. Czy da się wychodzić? Napiszę mysymy. Mysymy. Zobaczymy, czy się w mysymy da wyjść z tymi drzwiami. Tu laserów nie ma. Ale tutaj, gdzie nie ma laserków, szybą na przykład. Przetestujemy to dla was, widzowie. No, wezmę co, żeby zarobić, żeby mieć szansę na Creeper. Ogólnie. Przez drzwi powinno się na easy przejść.
Albo ci lasery zabiją.
Tutaj... A, tu ten jeden jeździ. A, dobra, nie, tam u góry lepiej pójdę, bo tutaj zginę szybko. Tylko nie wiem, czy ten worek nie będzie przeszkadzał w emotce.
A ty masz kask wyłączony czy wyłączony?
<gasps> Nie mogę emotki robić, znaczy nie mogę nic wyciągnąć, bo mam worek. O, to w muzeum niestety nie pójdzie. Jeśli chodzi o worek, chyba żeby zbagować worek. Chwilę, da radę zbagować worek na dół? Kiedyś się dało, jak się stało tutaj przy ścianie.
No. Już nie ma bugowania, jakby to się popsuło już. Mam po prostu tę grubą kostkę.
No ale wiele grubą, no. No niestety w muzeum to wam nie pomoże przez to, że worka wtedy nie weźmiecie. Może jakoś przez drzwi uda mi się worek wziąć. Nie, worek wrzuca się teraz do środka. Niestety to w muzeum wam nie zadziała, bo worek przeszkadza, bo nie możecie nic wyciągnąć. Dobra. Dobra. A jeszcze chcę zobaczyć kasynko, nim pojedziemy na powerkę. Czy tam się na skróty nie da wyjść?
Się wejdzie do środka, potrzebujesz kodu spektować w grze.
A właśnie, czy się w ogóle da bez kodu wejść? Tylko nie wiem, czy mnie nie będzie tepało bez kodu.
Da się dać.
Bez kodu nie wiem, czy mnie nie będzie tepało. Nagrywam, idź. Nie wiem, czy bez kodu nie będzie mi tepało. Zaraz to przetestujemy.
A to mówiłeś, dlaczego spróbować.
Oła. Żeby na przykład jak ktoś nie umie szukać kodów, bo nie zna lokalizacji, chociaż ja znam wszystkie, ale przetestujemy to oczywiście.
A nawet nie trzeba znać glitcha, a jak nie znasz glitcha, to nie potrafisz nawet tego zrobić. Już coś się odechciało to. Już postać nie chce tego robić glitcha.
Tylko musisz mieć tak ustawioną jak ja, mówię ci. Okej, testujemy to. Tyk, tyk, tyk. Kurde. Odbiło mnie. Aha, bo to jest czarna szyba, to nie wiem, czy to pójdzie, bo to jest zła szyba.
Bariera.
Nie, bo tutaj nie ma szyby.
Już to testować.
A, tepa, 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 tepa przez te drzwi.
No po prostu konie! Boże, czy ty to widzisz?
Tepa, tutaj nie ma szyby, tutaj tepa, tutaj kod trzeba niestety. I pewnie przez szybę tamtą też będzie tepało, bo to jest taka inna szyba w tym.
No.
Jest zamknięta szyba jakby, co nie? No. Tak, jak teraz jest otwarte. Nie, nie otwieraj.
No jak teraz jest były otwarte te drzwi, to może teraz mnie nie będzie tepało. Nie, tepa dalej. Tepa dalej, czyli to nie pójdzie. Dobra, open. Nie działa to. Niestety nie działa tutaj, tu jest pancerna szyba. Niestety. Ale czy da się na skróty wyjść? No nie, no raczej się nie opłaca już na skróty, bo ja i tak do windy trzeba iść. W sumie tutaj by się tylko przydało wejść, bo to i tak trzeba do windy wejść. Tutaj się nie ucieknie przed policją. To w sumie to na skróty się nie opłaca tego robić.
W sumie bez sensu.
No to i tak do windy wsiadasz, no to i tak musisz tego. Możesz jechać do góry. No to troszkę głupio tego, że kasynko. To do kasynka się nie przydaje, bo się nie da, bo te drzwi są jakoś dziwnie pancerne. Chyba że tutaj, żeby tego nie tracić czasu, żeby nie otwierać tego, to może tu się da przegliczować. To przetestujmy, widzowie, jeszcze. Ale za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie. Za wcześnie. Nie. To jest też bariera. To jest też bariera, niestety nie pójdzie tego. Hop. Zaraz zobaczymy jeszcze Powera, na przykład żeby poszedł do Powera. I ja będę zobaczył, jako policjant się da dostać do Powera. To zobaczymy jeszcze ostatni napadzik. Hop.
Okej. No dobra, to idę. Ale przetestujemy Powera, czy będzie mnie tak tepało, czy mnie tepało wtedy, bo do Powera się dostałem, tylko tepało mnie, może tylko, że napad był zamknięty. Teraz to przetestujemy. Sorry za caps lock, ale mi się włączył przypadkiem, okej. Idziemy teraz, lecimy do Powera. Przetestować, czy się da dostać jako na przykład policjant do Powera. Lub do Yubi. A Yubi ma te bariery, teraz jej wątpię, ale Power chyba nie ma tej bariery. Bo tu na przykład, jak widzicie, są normalne szyby, czyli tu się powinien móc przebagować bez problemu. Tu, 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 czekamy, czekamy. O, jest, dobra. Czemu on tu przyjechał? A nie wiem. No. Nie wiem, czy się nie zamknie. Dobra, ja mógłbym to przetestować. Wejdź tam, wejdź, wejdź, no wejdź.
Czy będzie mnie tepało, czy mnie nie będzie tepało? Aha, tylko ja nie mam te... A może uda mi się taserem. O, może. Może tylko... A nie, mam kartkę pod piątką. Dobra, to pod piątką. Spróbuję. Nie, chyba tędy nie przejdzie. Chyba tędy się nie da przejść. Piątka przygotuję. Pyk. O, bo ja V-kę klikam. Chwilę, widzowie. Sekundkę. Piątka i C. Tak się ustawię, dobra. Pyk. Pyk, pyk. Nie, to nie działa tędyk. Okej, ale czy zadziała przez drzwi? Zobaczmy, czy przez drzwi zadziała. Tak, przez drzwi działa. Przez drzwi działa. Czyli przez drzwi możecie się dostać tutaj do powera, tylko tutaj zejść chyba się nie da. Chociaż da się. Okej. A też nie wiem, czy się uda, bo tutaj... Na dół poszedł, na dół. No tutaj możecie tylko kampić w środku po prostu. Bo tutaj, jak widzicie, nie da się wskoczyć na dół. O, udało się, uda się, uda się, uda się, uda się. Zginąłem, ale jak widzicie, da się wejść tutaj, da się wejść i na przykład pokampić. Jak widzicie, da się tam wejść i kampić w środku. Czyli przez drzwi się da, ale przez to się po prostu przez bramę się nie da. Jeśli chodzi o powera. Szybko nim wyjdzie. Skoczymy go. No kurde, ja się zbagowałem. Musicie być idealnie chyba w szybie, bo inaczej was odbija od tych drzwi. Jak od masła.
Ła. A teraz chyba już zamknął powera? Nie, nie zamknął. Raz mi wyszła za pierwszym razem, a teraz mi nie chce wyjść?
Mówię ci, bo to naprawił już.
A, bo ja fałkę klikam, dlatego mi nie chce wyjść.
No dobra, ładuję. Agent się perfekcyjnie.
No bo ja mam pod piątką to i to jest najgorsze.
To zmień to po prostu.
Pyk, pyk, pyk. O, działa, tylko teraz mnie wyrzuciło, bo wyszedł akurat. Ale jak widzicie, działa. Jeśli się dobrze robi, to działa. A to jak na razie kończycie, subskrybujcie, łapkujcie, to był Glitch. Jak przechodzić przez ściany. Na razie i cześć. Bye.